Witam Was serdecznie. Chciałabym złożyć serdeczne życzenia całemu naszemu środowisku, pielęgniarkom i położnym z okazji naszego dnia. Chciałabym wszystkim życzyć dużo, dużo uśmiechu, radości i spełnienia się zawodowego. Chciałabym również, żeby nasz zawód wreszcie podniósł się z kolan, żeby politycy zobaczyli, że y, jesteśmy grupą zawodową bardzo zwartą, potrafiącą walczyć o swoje problemy, y, jednocześnie umiejącą te problemy na zasadzie dialogu rozwiązywać. Chociaż jeżeli o nas chodzi, to ten dialog trwa już bardzo, bardzo długo i nikt nie chce nas tak naprawdę wysłuchać. Nikt, bo y, gdyby chcieli, to przecież z każdej strony i z naszej również mm, są różnego rodzaju rozwiązania, które można by było po przedyskutowaniu wdrażać, żeby nam się pracowało lepiej, żeby nasze zarobki były godziwe i żebyśmy stanowili środowisko ogólnie społecznie uznane. Nawet dzisiaj na Facebooku czytałam komentarze, gdzie wypowiedzi były: o, czekamy dwie godziny do lekarza, tu nas tak załatwiono, tu tak nas załatwiono. Służba zdrowia jest upadła. Po prostu upadła. Życzę, żeby w końcu ktoś zobaczył, jak to wszystko wygląda, żeby politycy pozdejmowali różowe okulary, nie patrzyli tylko na nas przez pryzmat lecznic rządowych. Pozdrawiam wszystkich raz jeszcze i raz jeszcze życzę dużo uśmiechu, dużo radości i jak najwięcej pozytywnych incydentów w naszej pracy. Wytrwałości również przede wszystkim. Chciałabym również, żeby i pacjenci, którymi się na co dzień zajmujemy, w tym dniu dzisiaj również byli dla nas mili i powiem tak, może bezczelnie, zapraszam do komentowania tego filmiku. Może jakieś życzenia dla pielęgniarek i położnych. Dlaczego jestem sama? Tak, bo nagrywam ten filmik yy, podczas rozpoczęcia swojego dyżuru i po prostu więcej nas tu nie ma. <laughs> Więc tym bardziej. Wszystkiego dobrego w tym tak pięknym dniu.